Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Król Ptaków Elise Gravel z serii Arlo i Pips. Jest to opowieść o wronie amerykańskiej i ptaszku, którego, którego wrona spotyka. W ogóle Arlo jest fenomenalną książką, dużo tutaj humoru. Już e, na pierwszej, w, w środkowej okładce zobaczymy e, różnorodne wizerunki e, wrony, która robi różne dziwne rzeczy. E, możemy zobaczyć w tych rysunkach różne humory. No i cała opowieść zaczyna się od tego, że Arlo się nad sobą e, zachwyca. Jest przekonana, przekonany, że jest najfajniejszym, najzdolniejszym, najinteligentniejszą wroną na świecie, bo jest wroną amerykańską, która ma wiele talentów. No i pojawia się mały ptaszek, który nie do końca wierzy, że wrona może tak wiele rzeczy umieć. I od tego zaczyna się mała opowieść o wronach nie tylko. Dowiemy się, że są inne ptaki, które są ładniejsze i jakie to są ptaki, ale okaże się, że wrona ma w sobie to coś, bo jej ciemne pióra potrafią się mienić kolorami tęczy. Do tego dowiemy się, że potrafi korzystać z narzędzi, potrafi naśladować różnorodne odgłosy i ma wiele różnych talentów, więc ma sporo powodów do dumy. E, książki e, Elise Gravel są fantastyczne, są napisane z takim humorem, dużym, dużą dawką dystansu do różnych rzeczy. E, kreska jest bardzo prosta i to samo jest w książce Fake News, o której Wam za chwilkę opowiem. Polecam obie i do zobaczenia.